Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Napoleon Total War. Słuchajcie, kontynuujemy grę Hiszpanią. No i tak, słuchajcie, ostatnio udało nam się rozbić tutaj Brytyjczyków, którzy wpadli w naszą zasadzkę. Gdzieś tutaj w tym rejonie mniej więcej. Żeśmy ich spacyfikowali totalnie. Tak więc dostali po tyłkach, bardzo fajnie. I teraz, słuchajcie, będziemy się powoli przygotować już do inwazji, ponieważ okazało się, że Royal Navy wcale nie jest taka bardzo wielka i bez większych problemów powinniśmy być w stanie się przebić do macierzystych Wysp Brytyjskich.
Todo listo y en orden, capitán.
Dobra, kończmy turę. Mamy bardzo duże zapasy finansowe, które będziemy mogli wykorzystać w dowolnym w zasadzie momencie. Mamy trzy armie obecnie. Floty się nam rozbudowują. Inwestujemy bardzo dużo. Bardzo dużo się nam tutaj rozwija. Proszę bardzo. Tutaj handlowy statek. Od razu werbudowa następnego. Bardzo warto w to inwestować. Powiem szczerze, popieram bardzo.
Sí, señor.
Bo naprawdę zyski są niemałe. A koszta budowy takich statków nie są wcale duże.
¿Cuál es la orden? ¡Enemigo! ¡Icen la bandera! ¡Destino a la vista! Sí, señor.
Dołączcie do floty. Tak, moi drodzy, mamy tu już 10 okrętów, których z miłą chęcią je wykorzystam
No podemos hacer eso, señor.
do pozbycia się Angolii. Czekajcie, czy to ja rozpocząłem? Nie. Budowa dalej 106-działowych okrętów liniowych. Dobra, tutaj się budują. No, ale trzeba tutaj przycisnąć. Dobra, to już możemy rozbudowywać. Sąd apelacyjny. No, słuchajcie, kulturowo zaczynamy się rozwijać. Jesteśmy w czołówce państw europejskich. Tak jest. Proszę bardzo. Okej. Na razie jest całkiem, całkiem, całkiem. Ładnie się to wszystko nam tutaj rozwija. Dobra, kończmy turę. Trochę nas teraz to wyszło finansowo, ale spadliśmy tylko nieznacznie poniżej 100 tysięcy hajsów na plusie. Tutaj Niemcy, znaczy Niemcy, Prusacy.
Widzę, że tutaj się sporo dzieje. Tutaj Węgry wyszły. Węgry odzyskały niepodległość, widzę. Gdzie są Węgry? Tutaj są Węgry. Niestety nie mogę za bardzo handlować. Nie mam z kim. Dobrze. Węgry, proszę bardzo. Okej. Jakie są moje plany co do Anglii? To jest dobre pytanie. Bo ja myślę sobie, że z Anglii, skoro ja takie zyski generuję tylko z tego, co ja już mam, to powiem wam szczerze, nie wiem, czy po prostu nie będziemy wyzwalać narodów angielskich spod panowania korony.
Sí, señor.
Jest to wielce prawdopodobne.
¿Qué ordena, capitán?
Powiem szczerze.
Somos una flota, no un ejército.
Zaokrętować wszystkich.
¡Vamos! ¡En marcha!
Dobra. No i flota
¡En marcha!
kieruje się tutaj.
¡Recojan velas!
Bardzo ładnie. Teraz będzie troszkę nerwowo, zanim nasza armia tam nie dotrze. Możemy, słuchajcie, z Anglii zrobić swoje protektoraty, to by było całkiem rozsądne. A podboje terytorialne nasze rozszerzać w Europie głównie. Zająć Francję na przykład. O, to by było całkiem fajne. Zająć Francję i Włochy, a resztę wyzwalać.
Sí, capitán.
Podpłyń no tutaj.
A la espera de órdenes. ¡Adelante, muchachos!
Dobra, adelante muchachos. Mam nadzieję, że tutaj cały czas idzie produkcja. Budowa floty. Dobrze. Tam byli Francuzi, dobra. Już się bałem, że Brytyjczycy coś tam kurde kombinują. To jest, moi drodzy. Karetki polowe. Szybkość uzupełniania w wszystkich regionach. To jest to. Dobrze. To by można było tutaj ogarnąć. Teraz tak, ja myślę, że wy zamiast tych karetek będziecie robić jakieś towarzystwa akcyjne i tym podobne rzeczy.
Ty działaj.
Sí, señor.
Tu budować następne. Proszę bardzo. Z tury na turę zarabiamy coraz to więcej. Wiem, że wydatki rosną, bo nie ukrywajmy, nasza flota się rozrasta. Czy można przenieść flagę? O, czy ja tu mogę... A, mogę na przykład zmienić nazwę, ale ja nie chcę zmienić nazwy. No dobra, trudno, będziesz działał na fregacie. Mam nadzieję, że to nie przełoży się na twoją rychłą śmierć. Dobra, najważniejsze jest to, żeby teraz budować cały czas nieprzerwany strumień okrętów. Jest mi niezbędny do dalszego funkcjonowania. Dobrze.
¿Cuál es la orden?
Najważniejsze rzeczy się dzieją tutaj.
¡Zarpemos! ¡Espabilen!
Wy od razu kierujecie się na Dublin, a wy spieprzacie, póki jeszcze żyjecie.
¿Qué ordena, capitán? Órdenes recibidas.
Bo boję się, że brytyjska flota nam tutaj jaja urwie zaraz. Jeśli szybko się stąd nie zawiniemy. Jasne, w sumie nie wiadomo, gdzie w ogóle Brytyjczycy są, tak więc... O, Austriacy zerwali porozumienia handlowe z nami. To nie jest duży problem.
Sí, señor.
No, bo nie utraciłem możliwość handlu z nimi, to dlatego. No, jakieś tam 1000 na turę mniej będę zarabiał, trudno. Zaraz się odkujemy, więc...
Mi señor.
Dobra, najpierw tak, flota spieprzać.
Sí, señor. ¡Zarpemos! ¡Espabilen!
¡Preparados!
A wy idziecie na Dublin.
¡Preparados para la batalla! ¡Encerrados como ratas!
Tak jest, moi drodzy. Nie traćmy czasu. Jeszcze czekajcie, szybki save. Autozapis, autozapis. Dobra, zrobimy sobie tutaj taki szybki, sobie to nazwiemy. Tak jest. Ok. No i słuchajcie, atakujemy. Dobrze, moi drodzy.
¡Estado Mayor!
Armia się wycofać na razie. Artyleria. Dobra, ja was bym umieścił sobie tutaj. W asyście naszej kawalerii. Tak jest. Tak jest. Gdzieś tu się skitraj. Dobra. Co kombinuje przeciwnik? Przeciwnik nie posiada artylerii. Rozpoczęliśmy ostrzał. Na razie może niezbyt celny, ale zawsze. Czemu to działo jest tak dziwnie ustawione?
¡A la orden!
Uwaga, przeciwnik nadchodzi. Zresztą oni wiedzą, że jeśli oni nie zaatakują, to ja ich wystrzelam prędzej czy później naszej artylerii, więc... Motło, uzbrojeni mieszkańcy, to jest wszystko, co nie mogą nam przeciwstawić.
Sergeant, is it me? Or are they trying to kill us?
Anglia musi przestać istnieć.
Watch yourselves.
Ognia, panowie.
Citizenry! Guinea for the man who kills an officer.
Co ta milicja tam kombinuje? Ta milicja ponosi straty od naszej artylerii.
Does anyone see the colonel?
Dobra, przygotować się.
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
By uderzyć tam. Walić tam w nich.
¡Infantería! ¡Ya estamos al alcance de los fusiles! ¡Son sus sesos! ¡Quitádmelos! ¡Atención en las filas!
Dobra, oni w ogóle panikują.
¡A la orden! ¡Sí, señor! ¡Caballería pesada! ¡A la orden! ¡Sí, señor!
Dobra, co wy tu knujecie? Ładnie.
Fall back, leave the guns.
Naprzód, biegusiem.
¡Caballería!
O!
Infantry reporting.
O, doszło do walki wręcz.
¡Caballería! ¡Mantengan la posición!
Bardzo krótkiej walki wręcz.
Ludzie są zmęczeni, panie. Muszą chwilę odpocząć.
Czemu oni są odwróceni w ogóle?
The enemy! Good, the lot of them.
Dobra. Co, idziecie tu?
Sí, señor.
Idziemy po nich.
Sí, señor. Sí, señor.
Dobra, już jest po bitwie.
I will cut down any man who runs.
Tak jest. Zakończę bitwę. Tak jest. 225 ludzi straciliśmy, a przeciwnik 1600.
¡Listos para la batalla!
Dobra, moi drodzy, wyzwalamy Irlandię.
¡Adelante! ¡En marcha!
My tu sobie możemy staty uzupełniać. A Irlandia jest nowym tworem politycznym, co znacząco utrudni Brytyjczykom teraz działanie.
Su Majestad.
Dobra. Pułk milicji.
¡Señor!
Wy się ustawicie tutaj.
¡Tropas, adelante!
Mam nadzieję, że to nie potrwa za długo to uzupełnianie strat.
Sí, señor.
To ich usunąć. Oni mi tu nie są potrzebni. Dobra, i od razu działamy tak. Irlandia. Od razu pyk. Co tu jeszcze mogę wam? A, tu mogę dać jakieś rzeczy. Dobra. Dobra. Irlandia jest niepodległa. Dobrze. Czy ja coś tu mogę rozbudować? Chyba nie. Dobrze, w takim razie lećmy dalej. Robimy, moi drodzy, rozbiory Imperium Brytyjskiego. Następną będzie Szkocja.
Powstanie nowego narodu, Rumunia, proszę bardzo.
Su Majestad.
No my się tutaj staniemy.
¡En marcha!
I zaraz idziemy dalej. Tą naszą armią.
Mi señor.
Bukareszt. Czy ja mogę od razu z nimi nawiązać tutaj jakieś relacje? Niestety nie mogę handlować z nimi. Nad czym ubolewam. Ale z Irlandią chyba całkiem nieźle mi się handluje. Dobra. Czy ja coś tu mogę zbudować, rozbudować, przebudować, coś, ktoś, coś? Nie? Nie, to nie. Dobra. Lećmy dalej. Flota wróciła.
¿Alguna orden?
To jest ważna rzecz. Bardzo dobrze. Dobra, tu mamy te karetki się robią. O, mały statek handlowy, proszę bardzo.
Sí, señor.
Tu już całkiem ładne zyski są. Tak jest. Dobrze.
Su Majestad.
Czy my jesteśmy gotowi do tego, żeby się tutaj przeprawić?
¡Tropas, adelante!
Jak najbardziej. I kierujemy się na Edynburg.
¡Prepárense para la guerra! ¡Encerrados como ratas!
W Edynburgu co? Sama piechota. Wymuśmy na nich poddanie się.
¡Asedio levantado!
I powstaje Szkocja, moi drodzy.
¡Preparado! ¡En marcha! Señor, a la orden. Su Majestad.
Dobra, te jednostki wycofać do Irlandii.
¡Al instante!
One będą naszym odwodem, jakby coś.
¡A reunir pertrechos!
Powstaje nowy naród, moi drodzy. Kapitulacja Brytyjczyków w Edynburgu. To mi się podoba. Szkocja. Tak jest. O to chodzi. Demontujemy ich. Teraz pójdziemy na Cardiff. Taki jest przynajmniej plan. Dobra, lećmy dalej. Zobaczymy, co oni zrobią. Bo tego chyba Brytyjczycy się nie spodziewali, że ja przez Irlandię się do nich włamię. Brytyjska flota na północy. No, ale to za mało, żeby coś tutaj nam próbować popsuć.
Proszę bardzo. A my tu mamy cały czas następne okręty. Przepraszam, statki handlowe. Tak jest. My tu możemy podkopywać naszym wrogom handel. Jest to nawet wskazane.
Sí, señor.
Dobrze, moi drodzy. W takim razie my kierujemy się na Cardiff.
¡Viva la bandera!
Spróbujemy wyzwolić Walię. Zobaczymy, czy to się uda.
Soy su humilde servidor.
Dobra, wy tutaj pod Dublinem będziecie...
¡Adelante! ¡En marcha!
To będą nasze odwody. W razie gdyby tu jakieś większe straty były.
Listos y a la espera de órdenes.
Bo tego nie da się wykluczyć. Bo jestem ciekaw, co Brytyjczycy teraz zrobią. Bo mogą stracić i to wiele. Irlandia się tutaj ładnie zbroi. No, pojawiła się armia brytyjska, moi drodzy.
¡Preparados! Su Majestad.
Poważna sprawa.
La victoria será nuestra.
Sklepać ich. Wycofują się. Wycofali się do Cardiff.
¡A las armas!
Dobra, nam się udało tutaj skitrać. To znowu Arthur Wesley. Dzień dobry panu. Witamy ponownie. Dawno pana tutaj nie było. No i bardzo ładnie. No, tu możemy tor sobie rozbudować, proszę bardzo. Nowe koszary. Jak najbardziej wskazane. Proszę. O to chodzi. Niech to się nam tutaj ładnie robi. No i cudownie. Lećmy dalej. Zobaczmy, co zrobią Brytyjczycy. A Brytyjczycy chyba nie zrobią nic, bo nic nie mają. Mam takie wrażenie. Chyba że zaraz mi wejdzie tutaj jakaś duża ich armia. O, w Londynie tam siedzą dziady. Ale rozdrabniają się strasznie.
No to będzie ciekawie teraz. Torowiska. Oldenburg przestał istnieć. Dobra. A z kopalń będziemy większe zyski czerpać teraz. No i bardzo ładnie. 13 tysięcy na turę zysków. To jest dużo, bardzo dużo. Dobra. Moi drodzy, uderzamy. Cóż wy tu macie? Szkocka piechota. Elitarne jednostki przeciwnika. Zobaczymy, jak one sobie będą radzić. Zresztą też to motłoch, trochę artylerii. Nic szczególnego, nic czym byśmy sobie nie poradzili. Tak myślę. Dobra, słuchajcie, ale tą bitwę rozegramy już sobie następnym razem, a tymczasem, słuchajcie, dziękuję wam za uwagę, dzięki za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje, dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się, hej i do następnego. Na razie.